To jest taka słabość organizmu na coś, uczulenie takie.
To właśnie jest taki katar sienny, łzawienie oczu.
Alergia to tak naprawdę proces zapalny, tak? Przewlekły proces zapalny, który wywołany jest przez alergeny, tak? Czyli przez różne czynniki, których stężenie jakby dla danego organizmu przekracza możliwości jego tolerancji, tak? I powstaje wtedy nadwrażliwość, nadreaktywność i stąd mamy problemy z chorobami alergicznymi.
Organizm, broniąc się, wydziela swoistego rodzaju substancje, które w efekcie powodują łzawienie, w dużej ilości wydzielin śluzowych, nawet i przykurcz mięśniówki gładkiej oskrzeli i tego i innego typu również reakcje.
W Polsce około 40%, tak? Szacuje się, że 40% osób ma alergię. Faktycznie wśród dzieci jest to dość dużo zachorowań. No my przyjmujemy tutaj naprawdę po kilkadziesiąt osób dziennie, a pracuje nas tu 6 lekarzy, więc pracy jest co niemiara. No i najczęściej są to przede wszystkim tak, problemy z układem oddechowym, czyli alergie w postaci astmy oskrzelowej czy alergicznego nieżytu nosa. Też nierzadko występują objawy ze strony przewodu pokarmowego i skóry, tak, czyli tak zwane atopowe zapalenie skóry i nietolerancję różnego rodzaju pokarmów, ale najczęściej to jest manifestacja ta oddechowa.
Pierwszymi symptomami są okresy, kiedy zaczyna się kwitnienie roślin pierwszych i te pierwsze kwitnienia już dają reakcje uczuleniowe u osób, które mają tę odpowiedź, a ten okres maja, czerwca jest tym okresem szczególnego nasilenia, z tym, że możemy powiedzieć, że ten okres uczuleń, reakcji jest praktycznie prawie że przez cały rok, z tym, że nasilenie jest w okresie wiosenno-letnio-jesiennym, również zależnym od pogody. W okresie takiego Deszczowym czy takim chłodnym ten okres jest korzystniejszy dla alergików, bo nie ma tak tego pylenia takiego, natomiast no, kiedy jest ciepło, sucho, no to wzrastają te procesy.
Zmiany te wynikają z tego, co dziedziczymy po naszych rodzicach. Natomiast oczywiście uwarunkowania środowiskowe to też kolejny aspekt, który oddziałuje na nas przez całe życie i w związku z tym, że mamy coraz trudniejsze warunki, jeśli chodzi o te czynniki środowiskowe do życia, to niestety tych chorób alergicznych liczba rośnie w sposób właściwie lawinowy i coraz więcej i małych pacjentów, i dorosłych też ma problemy alergiczne.
Podejrzewam, że może mama mieć ten problem, ale nigdy nie sprawdzała tego, <laughs> więc nie wiem. Bo katar się często zdarza i nieraz się zastanawia, czy to nie właśnie przyczyna jakiegoś kurzu czy pyłków. No ale prawdę mówiąc, jeszcze się do lekarza nie udało. No chyba warto iść, bo wydawałoby się, że w tym wieku to już może alergie nie grożą nam.
Mam dziecko, które jest alergiczne
I na co alergia jest?
na roztocza, na pyłki różne, na grzyby. Jest ciężko właśnie z oddychaniem, objawia się to kichaniem, smarkaniem, łzawieniem oczu.
W pierwszej fazie możemy działać objawowo na objawy, czyli stosować tabletki, stosować krople, stosować różnego rodzaju aerozole, natomiast jeżeli ten proces się nasila, no to wiadomo, bezwzględnie konieczna jest wizyta u lekarza, szczególnie u małych dzieci, ponieważ no, te problemy potem nasilają inne choroby następne układu oddechowego, w związku z tym no, takie dziecko musi być poddane wnikliwym badaniom i leczone.
Leki antyhistaminowe są lekami skutecznymi, natomiast proponujemy raczej zdiagnozować do końca powód tych zdarzeń, żeby to leczenie było celowane, bo może okazać się, że bardziej właściwe będą inne rodzaje leków, a nie prosta tabletka, tak? Ale oczywiście w wielu sytuacjach i wiele osób tutaj mówi, poszedłem do apteki, wziąłem leki i czuję się lepiej, tak? I to prawda, bo to są między innymi leki, które rzeczywiście są skuteczne w leczeniu, ale przede wszystkim tych takich postaci alergicznego nieżytu nosa czy zapalenia spojówek, tak? Natomiast przy bardziej złożonych alergiach to już to leczenie jest niewystarczające.
Dużo pomaga w tym sport, basen. Kiedy nie chodziłam na basen 15 lat temu, to chorowałam, a teraz nie, kiedy chodzę.
Po pierwsze, to starajmy się prowadzić zdrowy tryb życia, tak? Unikać tych wszystkich przetworzonych produktów, starać się No przede wszystkim jeść zdrowo, tak? Czyli żeby się nie narażać na te czynniki, a po drugie, no to diagnostyka i w odpowiednim momencie stosowne leczenie, tak? Czy to leczenie farmakologiczne, czy w efekcie potem immunoterapia, czyli no próba odczulania, czyli przyzwyczajenia organizmu do coraz to większych dawek alergenów. Często w takich miejscach, w których jesteśmy w trakcie sezonu urlopowego, zdarzają się, no pierwszy raz w życiu nawet, tak, takie ukąszenia i jakby manifestacja wtedy jest dramatyczna. Najlepiej próbować sygnalizować takie sytuacje lekarzom, jeśli oczywiście doszło już do tego typu zdarzeń. Mamy możliwości diagnostyczne i sprawdzenie tego w formie ambulatoryjnej i wtedy oczywiście odpowiednio jesteśmy w stanie zaopatrzyć pacjenta na taki wyjazd, czy w ogóle na funkcjonowanie w życiu codziennym.
Takie osoby powinny być pod szczególną opieką lekarzy, powinny przy sobie posiadać nawet takie ampułki z adrenaliną.
W przypadku ukąszenia na jad owadów i w ogóle w przypadku alergii, tak, może dojść do takich dramatycznych objawów w postaci wstrząsu anafilaktycznego. No wtedy niestety najbardziej wskazanym jest no, pomoc, szybka pomoc lekarska, tak, bo tutaj samodzielnie to trudno udzielić tej pomocy, natomiast w przypadku ukąszeń na jady owadów pacjenci zostają wyposażeni w specjalne, jednorazowe takie peny, strzykawki, jak na przykład mają osoby chorujące na cukrzycę i wtedy pierwsza pomoc też może nadejść ze strony rodziny jakby pacjenta.
Córka astmę ma, a to po lekarzach, a to inhalacji, ile się namęczę przy tym.
Astma to jest choroba zapalna układu oddechowego i znowu tutaj część zachorowań związanych z astmą, z tą przewlekłą chorobą układu oddechowego jest wywołana alergią. Natomiast jest również grupa osób chorych na astmę, które nie mają podłoża alergicznego, jest tak zwana ta astma niealergiczna. Leczenie pozostaje takie samo, natomiast w toku diagnostyki możemy stwierdzić, czy właśnie jest to podłoże atopowe alergiczne, czy nie udaje się go bądź odnaleźć, bądź go po prostu w ogóle nie ma, tak? Czyli jakby dochodzi do mechanizmu zapalnego w inny sposób, nie wywołany przez alergen.
Nieleczone objawy alergii, które przenoszą się później na układ oddechowy, mogą wywoływać procesy chorobowe i te procesy chorobowe układu oddechowego w efekcie, a przede wszystkim już takie nawracające się stany zapalne oskrzeli czy zapaleń płuc są przyczyną później astmy.
Zachęcamy naprawdę do tego, żeby diagnozować się, korzystać z opieki medycznej, ponieważ efekty właściwej terapii, właściwego leczenia odczuwają sami pacjenci i mówią, że dopiero jak dziecko czy dorosły, tak, zostali zdiagnozowani, to dopiero ta pomoc właściwa została uzyskana i no, jakby czujemy się zdecydowanie lepiej i możemy funkcjonować normalnie na co dzień w społeczeństwie.